Witam Was w przedświąteczną środę. Dzisiaj, dwudziestego pierwszego grudnia, czytamy Ewangelię o nawiedzeniu świętej Elżbiety. Jest to fragment, który często rozważamy w różańcu. Maryja, co mnie dzisiaj dotyka, to słowo. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Ewangelizacja idzie dalej. Wczoraj mówiliśmy, że Archanioł Gabriel ewangelizuje Maryję, czyli mówi o Jezusie, daje Jezusa, informacje o Jezusie, też doświadczenie Jezusa, mocy Najwyższego. Maryi, Maryja teraz nie zatrzymuje tego doświadczenia w sobie, ale udaje się z pośpiechem. To jest taka cecha ludzi naładowanych Bogiem, ludzi, których dotknęła łaska. Nie idziesz flegmatycznie głosić Jezusa. Nie idziesz w smutku, bez radości, bez przekonania. W tym pośpiechu Maryi wyraża się takie przekonanie. Moc Najwyższego, no, moc Najwyższego zstąpiła na mnie, doświadczyłam łaski i chcę Ci, Elżbieto, powiedzieć o tym, co mnie spotkało, a dodatkowo też przekonać się, że rzeczywiście Ty również jesteś w stanie błogosławionym, ponieważ tak mi powiedział Archanioł. Sądzę, że po tym dialogu, który znamy z Ewangelii, mogła Maryja z Elżbietą jeszcze tak porozmawiać. Jak właśnie przyjaciółka z przyjaciółką. Elżbieto, zobacz, jesteśmy naprawdę błogosławione. Elżbieta do Maryi mogła powiedzieć: to, co cię spotyka, jest prawdą, Maryjo. Nie bój się. Dokładnie nie bój się, tak jak ci powiedział Archanioł. Oczywiście może ktoś powiedzieć pobożne takie dopisywanie między wierszami w Biblii. Tak, ale może nam to pomóc wejść jeszcze w głębie tej tajemnicy. Niewykluczone jest, że właśnie tak to wyglądało między, taki dialog mógł mieć miejsce między Elżbietą a Maryją, między Maryją a Elżbietą. Główna myśl, którą chciałem przekazać, że <clears throat> miłość rodzi miłość, radość rodzi radość, determinacja <clears throat> rodzi dalej determinację. Pośpiech, ale nie związany z takim, taką bieganiną, ale pośpiech połączony z radością rodzi dalej pośpiech z radością. W tym słowie pośpiech ja bym tutaj widział takie dotknięcie Ducha Świętego.
Pomyśl sobie, jak ty jesteś często, bracie, siostro, poruszony Duchem Świętym. Chcesz to powiedzieć całemu światu. Bóg żyje, Jezus żyje, Duch Święty mnie dotknął. I Maryja jest taką ewangelizatorką, która właśnie z takim nastawieniem idzie do Elżbiety. Możemy się tego uczyć i powinniśmy się tego uczyć, takiego nastawienia. Dzisiaj, kiedy patrzysz na tę Ewangelię, może będziesz rozważał tajemnicę nawiedzenia. Nie tylko odmów tę tajemnicę, ale pomódl się tą tajemnicą z wdzięcznością w sercu i wypowiadając te słowa: błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, pomyśl, jak Ty, idąc do nieznajomych czy znajomych, do rodziny czy do osób nie z rodziny, czy idziesz z pośpiechem niosąc Jezusa? Czy może jesteś wycofany i sam potrzebujesz pokrzepienia, dobrej nowiny? A może jedno i drugie? Najgorzej by było, gdybyśmy, doświadczając Boga, chcieli tylko to doświadczenie zachować dla siebie i gdyby to doświadczenie nas nie przemieniało. Pan Bóg zawsze nas dotyka i przemienia, ale my tak po ludzku potrzebujemy też takiej naszej współpracy z tą łaską, nie? Na zasadzie, że to doświadczenie też przemyślę to, rozważę to, yy, zdecyduję się to doświadczenie zanieść dalej. Wejdę w radość, przezwyciężę w sobie smutek i dam Boga drugiemu człowiekowi. I uczynię to z weselem, z pośpiechem, z taką iskrą w oku, czy też gorącem w sercu. Jeżeli masz problem właśnie z taką postawą, to wezwijmy teraz Ducha Świętego, by ci pomógł e, właśnie być takim, takim głosicielem Jezusa. Przyjdź, Duchu Święty, tak jak napełniłeś Maryję, napełnij nas pragnieniem głoszenia, niesienia Jezusa dalej jako żywe tabernakulum. Spraw, abyśmy byli rozpromienieni. Tak jak lampka przy tabernakulum jest znakiem obecności Jezusa w Eucharystii, tak niech nasz uśmiech, czy ta właśnie iskra przysłowiowa w oku będzie światłem dla drugiego człowieka i takim właśnie takim, taką cechą, która będzie podkreślała obecność Boga w naszych sercach.
Prosimy Cię, Duchu Święty, abyśmy odrzucili też smutek, który nam przeszkadza w ewangelizacji i nauczyli się go dzięki Twojej łasce przezwyciężać. Tak by nasz pośpiech w niesieniu Jezusa nie wynikał z tego, że chcę to zrobić właśnie w gonitwie, w pośpiechu, ale ma być to pośpiech połączony z weselem otrzymanym od Ciebie, Duchu Święty. Niech tak się stanie. Amen. Naszym zadaniem niech będzie dzisiaj taka głęboka modlitwa tą tajemnicą nawiedzenia świętej Elżbiety przez Maryję. W komentarzu możesz też napisać yy, taki właśnie akt błogosławieństwa, akt radości, akt uwielbienia. Jakbyś tak z Maryją poszedł teraz do kogoś, by głosić Jezusa, to jakby wyglądała twoja modlitwa, jakby yy, brzmiał twój akt strzelisty. Albo co byś powiedział w ramach błogosławienia kogoś? Ja bym na przykład powiedział: pokój Tobie. Bóg jest z Tobą w każdej sytuacji, w której się znajdujesz. Jesteś umiłowanym dzieckiem Boga. Jakbyś Ty się zwrócił do człowieka, któremu chcesz Jezusa zanieść? Zastanów się i ujmij to w komentarzu. Dzięki. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał. Zapraszam do złożenia ofiary na zrzutkę. Dziękuję za każdą ofiarę. I zapraszam Was do kursów, które będziemy też głosić w styczniu w Koszalinie. Pewnie na kanale S M S z Nieba już ksiądz o tym wspominał. W każdym razie widziałem też w opisie jego filmiku linki do tych kursów. Ja również je umieszczam pod tym filmem. Zapraszam Was do zapisów i do tego, by się zaangażować, by uczyć się też, jak uwielbiać Boga, kurs Jozue, by umieć modlić się we wspólnocie, kurs animacji modlitwy charyzmatycznej. Kto nie był na Nowym Życiu, będzie również kurs Nowe Życie. Zapraszam. Dobrej, błogosławionej środy. Z Panem Bogiem.